Siemanko widzowie, może czekaliście, a może nie, ale dzisiaj jest otwarcie oficjalne inferno kropka e u. Wchodzimy oczywiście na serwer. No i jesteśmy już na serwerze. Jak już widzicie, za mną tutaj jest już mój domek. <clears throat> No i od twórcy dostałem tutaj bloki z... E, jak to się nazywało? Mm, dobra, nieważne jak to się nazywało. Tam, gdzie jest portal do Endu. No i dostałem te bloki od niego, dzięki, pozdrawiam cię. No i tak jak już mówiłem, dzisiaj jest oficjalne otwarcie inferno kropka e u. Możecie już wchodzić. Zobaczymy, ile was już będzie. Chociaż dzisiaj chyba nikogo nie będzie, może skater będzie, ale to już poza odcinkiem. Może ktoś z was już wejdzie dzisiaj na serwer. Może już ktoś jest na spawnie. Jeszcze nic nie wiem, ale wiem, że już jest dzisiaj aktualne otwarcie, bo jest dziesiąty jedenasty dwa tysiące dwudziesty drugi. A jedenasty jedenasty to to już będzie taki jakby bardziej oficjalniejszy. Po prostu teraz już wszyscy mogą wchodzić, a już jutro będą, e, będzie takie otwarcie, że już takie no bardziej aktualnie, e, oficjalniejsze niż to. No, więc ja już tutaj dużo no, zrobiłem, no nie tak dużo, ale mam tutaj dużo, e, tych, e, wyrównanych terenów, bo jeszcze tam wyrównywałem, chociaż już miałem wyrówna-, e, wyrównięty, ale dobra. Ja już was oprowadzę, co ja zbudowałem na, e, serwerze, więc już przechodzimy. Dobra, no to tutaj jest to, co miałem na początku. Tutaj skrzynka, jakieś, y, itemy. Tutaj mamy, w sumie mogę to przepalić. Crafting, no tutaj jest właśnie to, skąd tu przyszłem. Domek, no to jest piękny, tutaj mam zwierzątka. No i domek jest taki mały, przytulny. Chodźmy spać. Dobra, już jest dzień. Mam tu fajny widok. Może jeszcze nie jest fajny, ale będzie fajny. Mam tu skrzynkę z jakimiś itemami. Tutaj jeszcze jest pusta. Dobra, a teraz chodźmy do kopalni mojej. Czekajcie, spróbuję zrobić coś, ale chyba mi się to nie uda.
Tak jakby się udało, bo mi zabrało pół serca. Dobra, więc schodzimy. To jest do samego bedrocka kopalnia. Tutaj wchodzimy, jest tak. Jeszcze wchodzimy jeszcze niżej. No i tutaj mamy taki jakby pokoik. Mamy tutaj piecyk, skrzynkę, crafting. No i tu już niżej jest bedrock. No i tyle mniej więcej zrobiłem na serwerze. Na spawna mi się nie chce iść. Może jutro pójdę, jak już będzie takie oficjalne, oficjalne yy, ten wprowadzenie serwera do gry. Wychodzimy szybciutko. Piszcie mi w komentarzu, jakie mam też gry nagrywać, bo ja nie wiem jakie, serio. A jeszcze, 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 jeszcze tutaj mam port. Jeszcze nie mam łódek, ale będą tu łódki. Oczywiście piszę port. Mm, tutaj piszę jedenasty jedenasty dwa tysiące dwudziesty drugi, bo będzie otwarty tak samo jak oficjalne tutaj wejście na serwer, znaczy otwarcie na s-, y, tego serwera. I wtedy też będzie otwarty ten port. I będą łódki. Tam jest ta obsydianowa ściana. No, no i co mam jeszcze wam pokazać? Chyba już nic. Zbroja, no to taka jak widzicie. Hełmik niezużyty w ogóle. Spodenki yy, niezużyte pra-, praktycznie w ogóle. Bo w sumie nie nawalałem się tutaj jeszcze z nikim, bo yy, nikogo nie było na tym serwerze. Ale dzisiaj już może będzie ktoś, może się będę nawalał, a może jutro ktoś będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj mam łopatę praktycznie też niezniszczoną. Kilof, no to tak już mniej niż połowa, znaczy więcej niż połowa zniszczona, zniszczony. I tutaj mam jeszcze siekierę, mniej więcej tak gdzieś w połowie zniszczona. No i dwie pochodnie niepotrzebne mi. Już ich nie mam w eku. Mam tutaj wiaderko wo-, z wodą.
Będę coraz więcej tutaj ulepszał. Yy, będzie tu gdzieś rynek, fontanna jak na Manojowicach, chociaż chyba nie robiłem odcinka z Manojowic nowych, bo tamte się usunęły. Bo była aktualizacja i niestety wywaliło mi wszystkie serwery. Też anarchię poprzednią, która była moja, bo to była M G. Teraz jestem na C S M, a anarchii. Jak chcecie też jakieś poradniki na ustawienia tutaj w Craftsmanie, no to możecie pisać. Ja znam bardzo dużo, nawet znam na tekstury tutaj, e, w ustawieniach. Więc wy jak tylko coś chcecie, możecie pisać w komentarzach. No, nie wiem, kiedy nagram odcinek kolejny z tutaj Inferno. Czekajcie, chyba wcześniej powiedziałem, że to jest Anarchia C S M. Pomyliło mi się, sorry, bo to jest Inferno teraz. Serio, to jest Inferno, widzieliście jak wchodzę. Anarchia inaczej wygląda. Tylko ja jestem jakiś głupkowaty i zapominam sobie. No, no i to na dzisiaj by był koniec. Wpadajcie na kolejne odcinki poprzednie i te, co będą za niedługo. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subika i dzwoneczek. I coś napiszcie w komentarzu. Więc to byłby dzisiaj koniec i siemanko!